Zrobimy Zabrze, Katowice, to ja chcę już na koniu robić to.
No. Dobrze, nie ma problemu. Będziesz siedział na koniu. Tyłem.
Siedzę na koniu.
Jak ci się jeździ? Spoczko? Pewnie. Ciekawe, co koń na to.
Może nie pobijemy rekordu Guinnessa, ale jakiś samochód rozwalimy.
Ja się boję. Widzisz go?
Widzę.
Tam na piasku jest taki malutki, nie?
Tak, i sobie tak dynda. Z tego pięknego miejsca, piękna Zuzanna, piękny Kamil, piękne hortensje i mówimy wam piękne...
Kle, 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 kle.
Pod prąd, pod prąd. Pałace, czołgi, konie, dworce i dużo zieleni. Tym razem wybór padł na gminę Zbrosławice, którą po prostu aż się zachłysnęliśmy. Bogactwo atrakcji powoduje, że i odległości między punktami może są odrobinę większe niż w poprzednich odcinkach. W końcu to cała gmina, ale co to takiego dla już tak wytrwałych mikrokosmonautów jak wy? No to zaczynamy, a idziemy od Tarnowskich Gór.
Witamy się z wami z ulicy Reptowskiej we wsi Ptakowice. Tu zaczynamy naszą dzisiejszą eksplorację mikrokosmiczną.
Ale zacznijmy ją też od kontroli dokumentów, Ausweis Control. Jesteśmy w pobliżu dawnej granicy, więc poproszenie o dokument tożsamości nie jest niczym wyjątkowym.
Rzecz jasna, ten dom niesie ze sobą ogromną historię, ponieważ to był dawny dom celny.
Tak jest. Przypominamy sobie sytuację. Trzy powstania śląskie, tak w polskiej historii są nazywane. Podział Górnego Śląska. Tam jest Polska, tu są Niemcy, jest granica, są i domy celne i tak jest w tym przypadku. I może teraz ten dom po prostu wygląda jak jedno z kolejnych domostw w okolicy, ale poproszę o materiały.
Ale? I to jest archiwalne zdjęcie tego domu z czasów, kiedy pełnił swoje mm, około militarne funkcje.
No, takie graniczne, celne przede wszystkim.
Mhm. Tak, tak.
No.
Ale mówię o tych militariach, słuchaj, nie bez powodu, bo jakiś wspólny mianownik powiedzmy, że tutaj jest i to nie jest właśnie jedyny akcent związany z wojskowością, który dzisiaj chcemy wam pokazać.
Tak, szybki taki czek, czyli e, granica, e, działania zbrojne. Jak działania zbrojne to militaria, jak militaria to co?
Muzeum Techniki Militarnej.
No to idziemy. Ale po drodze pokażę Ci jeszcze jedną ciekawostkę związaną z tą przedwojenną granicą, tylko że nie opowiem Ci tego ja, a nasz gość.
Mhm. Już go dostrzegam kątem oka. Dzień dobry.
Tak.
Dzień dobry,
<laughs>
Dzień dobry, cześć.
cześć.
Dzisiaj będziemy korzystać z swojej wiedzy wielokrotnie, ale po raz pierwszy właśnie przy tym krzyżu, bo on najlepiej świadczy o tym, że ta granica faktycznie kiedyś tu była.
Tak jest.
Dokładnie tak. Ten krzyż jest datowany na ostatnią ćwiartkę dziewiętnastego wieku. Wtedy to miejscowość Ptakowice, jak wiele okolicznych miejscowości, należała do parafii Świętego Mikołaja w Reptach Śląskich. To tam widzimy wieżę akurat tego kościoła jeszcze. I taka ciekawostka, że ten krzyż frontem jest zwrócony ku kościołowi Świętego Mikołaja właśnie.
Czyli żebyśmy mieli jasność, krzyż patrzy w kierunku swojej starej parafii, kiedy wszystko jeszcze było w ramach organizmu niemieckiego, podział granicy, tamto zostaje w Polsce, natomiast tu ci wierni razem z tym krzyżem pozostają w granicach właśnie Niemiec. I mamy zresztą też tutaj e, właśnie ślady tego, że ten krzyż powstał, nie kłamiemy, wtedy kiedy Tarnowskie Góry były Tarnowitz Oberschlesien.
Nie regulujcie odbiorników. W Zbrosławicach na polach trzymają prawdziwe czołgi, ale nie tylko, bo innych pojazdów tutaj również nie brakuje. Co tutaj robią? Zaraz się dowiemy więcej szczegółów o...
Dzień dobry.
<laughs> Od eksperta. <laughs> Dzień dobry. Z czego pan właśnie wysiadł? Może od tego zacznijmy.
Z czego wyszedłem?
No.
To jest działko przeciwlotnicze czeskie, czechosłowackie w zasadzie.
Mhm.
E, tak zwana popularna jasterka.
Pan tutaj już w gotowości bojowej na nas czekał.
Można tak powiedzieć, tak.
Ej, moje pierwsze pytanie, które bym chciał zadać. Czy ludzie, którzy są związani też z czołgami, witają się zamiast czołem, to mówią czołgiem?
Czasem tak, <laughs> czasem tak.
Okej, odhaczone.
Dobrze, porozmawiamy o tym, co tu robicie, co pokazujecie, o waszej działalności słów kilka.
Jesteśmy pasjonatami techniki militarnej. Jest to kolekcja po części trochę prywatna tak naprawdę. U nas tutaj na placu mamy prawie sześćdziesiąt eksponatów i są to od małych takich ułazów, łazików, po taki ciężki sprzęt. Tutaj właśnie co stoi za nami, czy armatohaubice, czy krazy, większe ciężarówki. No i nasza, że tak powiem, duma, czołg T pięćdziesiąt pięć.
Czy wszystkie te pojazdy można uruchomić? Czy są...
Tak.
O.
Czyli, czyli jakby trzeba było, to wszystkie...
No, można powiedzieć, że powiedzmy na chwilę obecną dziewięćdziesiąt procent pojazdów, które tutaj są, jak najbardziej jesteśmy w stanie odpalić, normalnie wyjechać. Są oczywiście takie <laughs> tak zwane nasze trupki, które no na nich też musi przyjść czas.
Mhm. Wiemy, że macie słabość do y, techniki militarnej, natomiast ja słyszałam też, że macie słabość do rozjeżdżania różnych rzeczy czołgami. Jak to jest?
E, <laughs> czy słabość, to nie wiem. Mamy takie możliwości. Robimy takie pokazy tak zwane tank rush, czyli czołg kontra właśnie osobówki, ale oprócz tego wymyśliliśmy sobie jakiś czas temu, e, że zrobimy właśnie rekord Guinnessa pierwszego września tego roku, więc będzie co, co oglądać, bo chcemy tam rozjechać sto dwa pojazdy.
No to w takim razie sprawdźmy, my znakomici znawcy takich tematów, sprawdźmy, czy, czy ten czołg da radę, co? Możemy tam wsiąść?
Jasne.
No to zweryfikujmy.
Zapraszam.
Do boju. <laughs> Tak to się robi.
Tak?
Czekaj.
Dawaj.
Tylko czekaj, trzymaj to wszystko.
Dawaj.
Trzymaj to.
Uważaj na głowę.
Wystraszyłem się. Muszę w siebie bardziej uwierzyć.
Jest!
Tutaj noga, tutaj najlepiej byłoby się chwycić, no i wciągnąć do góry.
Dobra.
Piotrek najwyżej pomoże, nie?
O! Dobra. Czy do czołgu warto wchodzić w spódniczce? To nie.
To już przechodzi ludzkie pojęcie.
Dobra.
Ja się boję, że to ruszy tak fest.
Pamiętacie, jak mówiliśmy, że będą pobijać rekord Guinnessa w przejeżdżaniu samochodów czołgiem? No, to zrobią sobie z nami trening teraz.
To teraz... Dokładnie. Może, może nie pobijemy rekordu Guinnessa, ale jakieś Seicento rozwalimy. Jakiś samochód rozwalimy.
Ja się boję. I tak z małą osobówką radzi sobie mniej więcej trzydzieści sześć ton.
Ale spokojnie, może O C czy tam autokasko pokryje te szkody.
Dobra, ale koniec zabawy kamyczkami, bo tu jest bardzo poważna rzecz do wykonania. Ja przyznam, że nie wiem totalnie. Dla mnie to wszystko jest czołg albo ewentualnie jakiś rosomak. Natomiast chłopaki wiedzą doskonale, co do sztuki, co tutaj stoi. Chłopaki, powiecie mi, co to jest?
No, B T R.
Aha.
B T R.
No to idziemy dalej. A to?
Skot. No, B R D M, tam drugi skot.
Aha.
No, a to to jeep. Tak, to gozik. No.
Ja już jestem przekonany, że wy wiecie, co do sztuki, co tutaj się znajduje.
Jest kras.
Mam ostatnie pytanie.
No.
To na koszuleczce, co macie, to gdzie to tutaj jest?
Tam.
To jest ten.
Tak, no. To jest ten. Dwa. A tam pod namiotem to jest drugi skot, jeszcze
Nie ten.
Aha.
jeden.
Skoty T pięćdziesiąt pięć, tutaj jest naprawdę wszystko, dosłownie wszystko. A jak czegoś nie wiecie, to zapytajcie specjalistów, nawet tych, a może przede wszystkim tych najmniejszych i najmłodszych. Pora na chwilę spokoju. Konie mechaniczne zamieniamy na te tradycyjne, bo Zbrosławice są najstarszym w województwie śląskim ośrodkiem jeździeckim. Idziemy zatem na spotkanie pod wierzbą między stajniami.
Ośrodek jeździecki w Zbrosławicach jest na mapie naszego kraju jednym z kluczowych miejsc, jeżeli chodzi o jeździectwo i jego historię. Z inicjatywy Zrzeszenia Studentów Polskich Akademii Medycznej, Politechniki Śląskiej w latach siedemdziesiątych przyjechały pierwsze konie do Zbrosławic. Troszkę miejsce inaczej wyglądało. Potem z ich inicjatywy i z jakby też poparcia Ministerstwa Sportu, Ministerstwa Rolnictwa, Ministerstwa Edukacji powstał ten obiekt, na który oni po prostu, można powiedzieć, przysłowiowo wydeptali pieniądze w tamtych czasach. W logo naszego ośrodka jeździeckiego, które jest jakby zaszłe, jest głowa konia w książce, które ma nawiązać do akademickiego trendu, który w tamtych czasach był.
W Zbrosławicach też są chyba super warunki do tego sportu, bo tak słyszeliśmy, że tu jest podobno jakiś bardzo długi szlak dedykowany
Bo jedno to, jedno to
Yy, tak,
temu.
mieć konia, a drugie
Tak.
tak jest.
to mieć gdzie na nim jeździć.
Tak jest. Ponad piętnaście lat temu z pieniędzy, które zostały przeznaczone z Unii Europejskiej, powstała ścieżka konna, Ona była przez, użytkowana przez osoby, które z, z, związane są z jeździectwem. Została stworzona i pewna mapa tego, tego jakby przejścia tymi końmi ileś dziesięciu kilometrów istniała. Taką pętlę, która zaczynała się tutaj i kończyła się również tutaj.
Teraz edukacja w jeździectwie. Ja jestem do wyrzeźbienia.
Już przekazuję, przekazuję koledze.
No dobrze, no to idziemy.
Dobra.
Przyznam, że to jest pierwszy raz, kiedy widzę, że fotowoltaikę obsługują kucyki.
Tak, zawsze robią to owce, zawsze robią to owce. Owce są jakby nie, nieinwazyjne, natomiast my tu nie mamy owiec, bo mamy ośrodek jeździecki, tak?
Jedną scenkę mogę zagrać sam, bo jak wiecie, to ja będę dosiadał konia. E, Zuzanka jednak zrezygnowała, natomiast
Ja muszę przyznać, że przepraszam, może to jest złe miejsce do takich wyznań, ale ja się boję koni. Naprawdę ja się boję.
to jest świetna e, okazja do tego, żeby przestać się bać. No tak, czyli e, ja wsiadam. Przyznam, że trochę e, nie, nie jestem w moim środowisku naturalnym, co pewnie widać. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Ametyst?
Ametys.
Ametyst.
Łapiemy się dwoma, dwoma rękami za, za siodło i odbiciem z prawej, stopy, z prawej nogi, tak? I siadamy. Broda do góry. Nie musimy mieć nogi w strzemionach. To nawet za pierwszym razem to lepiej wypuścić, bo aby noga została w strzemieniu, tak.
Mhm.
Broda do góry, łopatki razem, ok.
Galopem, Nowak! Galopem!
No na razie oczywiście się przypasowuję do tej sytuacji dla mnie nowej, bo jak przez mgłę pamiętam, że kiedy ten szkrab, ja miał siedem lat, no to gdzieś tam na tym koniu usiadł. Ale to wtedy też dla tego konia było inne doznanie, bo ważyłem zdecydowanie mniej i miałem też mniej strachu. Teraz z każdym rokiem jednak strachu ludziom przybywa. A może niepotrzebnie, bo jak na razie jest bardzo miło, a konika pogłaskałem wcześniej i wyczułem tutaj dobre wibracje. Drodzy widzowie, ja się zastanowię, czy nie będziemy robić tak, że Zuzę będziemy wysyłać, no chociażby autem ekipy telewizyjnej, a ja będę dojeżdżał konno, bo mega mi się to spodobało.
Jak ci się jeździ? Spoczko? Pewnie. Ciekawe, co koń na to.
Pewnie nasi widzowie wiedzą, co to są domki fińskie, a przynajmniej ci, którzy nie, są, nie należą do najmłodszej grupy widzów.
I ta grupa widzów właśnie pewnie też kojarzy, że dawniej w miejscu, gdzie dziś jest znane osiedle Tysiąclecia, właśnie znajdowało się całe osiedle takich domków fińskich. I dlaczego my o tym mówimy tutaj w Zbrosławicach w ośrodku jeździeckim?
No bo widzimy też podobną konstrukcję właśnie na terenie tego ośrodka jeździeckiego i to nie jest przypadek. Kiedy ci wspomniani już wcześniej studenci Budowali tutaj ten ośrodek, to korzystali z...
Właśnie z tych materiałów rozbiórkowych, bo tamte e, domki na dzisiejszym, znowu się odniosę, osiedlu tysiąclecia w cudzysłowie, no, zostały rozebrane.
Tak. Zostały no, zburzone, rozebrane, żeby na tym miejscu powstało nowoczesne wielkie osiedle. A te wszystkie deseczki, rurki i e, dachówki trafiły właśnie tutaj.
Dachówki.
No może nie wszystkie, ale trafiły właśnie tu.
Taka ciekawostka i połączenie między Katowicami a Zbrosławicami. Jakiś wspólny mianownik.
Tak.
W te okolice, na konie, ludzie przyjeżdżają od kilkudziesięciu lat, ale w celach rekreacyjnych przyjeżdżano tu już o wiele wcześniej, bynajmniej nie konno. Piękne te Zbrosławice, zielono, ptaszki śpiewają, no naprawdę y, miejscowość z turystycznym ogromnym potencjałem i już dawniej to dostrzegano.
Dokładnie. Już w czasach przedwojennych znaleźliśmy takie e, ogłoszenia w prasie tutaj lokalnej, e, gdzie zachęcano do podróżowania do Dramastein und Dramatal, czyli do Kamieńca i do Zbrosławic właśnie, koleją. I jeśli ktoś się wybrał tutaj w weekend, no to sześćdziesiąt procent zniżki mu się należało.
No i właśnie tutaj y, by ci podróżni wysiadali. Jesteśmy w miejscu dawnego dworca, znaczy dworzec dalej jest, tylko już od dawna swojej funkcji nie spełnia. Trochę szkoda.
Szkoda, bo faktycznie kolejne osoby mogłyby tutaj przyjechać, odkrywać te piękne, zielone strony Zbrosławic.
A ja proponuję, żebyśmy teraz my odkryli piękne strony tego dworca właśnie.
Co tu jeszcze zostało?
Dość sporo. Zobaczcie tu, tuż obok mojej głowy, poczekalnia. I całkiem sporo też drewna na opał, ale poczekalnia jest ważniejsza, tak.
Zdecydowanie. A jeszcze być może ważniejsze są te łuki tutaj, e, które są charakterystyczne dla budowli na terenach, które zostały w Niemczech, na Śląsku oczywiście mówimy górnym, na terenach, które zostały w Niemczech e, po podziale Śląska i oczywiście zostały w nich do czterdziestego piątego roku. E, Zabrze Mikulczyce, wylot z Zabrza do Gliwic, Rokitnica, tak, tam znajdziemy właśnie takie ceglane obmurowania w różnych kształtach, najczęściej właśnie w takich.
Rokitnica. A ja proponuję, żebyśmy teraz odezwali się do tej kamery i choć Sławku, operatora Sławka zapraszamy tutaj, żeby zobaczyć jeszcze jeden ciekawy artefakt.
To trzeba wejść do cienia.
Do cienia musimy wejść. Tutaj biuro zawiadowcy stacji, kasa towarowa. No czas się tutaj zatrzymał.
I to w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, bo to właśnie wtedy ostatni pociąg stąd odjechał.
Musimy być, słuchajcie, ostrożni, bo <laughs> zauważyliśmy tutaj gniazdo szerszeni, ale ja się trochę poświęcę i pokażę wam to i tak. Mam nadzieję, że to docenicie. Tutaj to prawdopodobnie albo była może kasa, a może tu był bar, kto wie. Zwraca uwagę. Uwagę zwracają też te elementy na dachu. Jak spojrzymy w górę, no ciekawe elementy drewniane, ciekawe czy oryginalne. No ponownie czas się tutaj zatrzymał i to widać. Tutaj też, a teraz uciekamy, Sławek, bo gdzie są szerszenie, nie wiem, ale nie chcę się dowiedzieć.
W Zbrosławicach znajduje się też pałac z połowy dziewiętnastego wieku. Obiekt z mansardowym dachem otoczony budynkami gospodarczymi można jednak oglądać tylko z zewnątrz. Jego stan pozostawia wiele do życzenia.
Inaczej jest w niedalekim Kamieńcu, gdzie od pałacu nadal bije blask wielkości. Znajduje się tam ośrodek leczniczo-rehabilitacyjny. W tym kalejdoskopie pałaców gminy Zbrosławice nie możemy też nie wspomnieć o Łubiu i tamtejszym klejnocie.
I kolejny obiekt, który moim zdaniem jest najpiękniejszy i najciekawszy z tych wszystkich pozostałych wcześniejszych.
Ja się z tobą zgadzam. Szkoda tylko, że to musimy uczciwie przyznać, nie każdy z tych obiektów jest dostępny dla turystów, a na pewno nie tak z marszu, bo część z tych pałaców została zagospodarowana na inne cele. I tak na przykład ten dzisiaj jest domem pomocy społecznej.
Tak, są też oczywiście funkcje lecznicze, tak jak już widzieliście. Także funkcje użyteczności publicznej, co powoduje, że nie możemy tam wejść, a szkoda, ponieważ ta historia tego miejsca jest wspaniała. To jest przecież tak naprawdę posiadłość Baildonów.
Chyba syna samego Baildona.
Syna tego Baildona, którego my znamy, czyli Johna Baildona, Arthur Baildon. Pokazane obiekty są oddzielone pięknymi polami i terenami zielonymi, dlatego nic dziwnego, że w te strony wracają nie tylko ludzie.
To będzie najsłodsza rzecz, którą dzisiaj zobaczycie, oczywiście poza moim współprowadzącym. Zobaczcie, tam jest pora obiadowa małych bocianków. O, zaraz będzie karmienie. Haps, haps. Kle, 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 kle. Wiktor robi kle, kle. On też jest głodny już.
Rzecz totalnie niezwiązana z obecnie forsowanym przez nas tematem w tym odcinku, natomiast nie ucieka się z miejsca, gdzie pojawiają się niemieckie napisy.
Dygresja.
I tak jest też tutaj.
Dokładnie. Kiedyś tu był sklep, można było tutaj kupić y, kawę na przykład.
Na przykład można było tu też kupić e, chociażby herbatę i inne tego typu rzeczy, które nazywamy rzeczami kolonialnymi, bo tam widzimy napis wyłaniający się spod tynku, który mówi Colonial Waren, czyli właśnie artykuły tutaj e, można było takiego typu dostać.
Zbrosławice położone są nad rzeką Dramą, którą kojarzycie już z poprzedniego odcinka. Idziemy zatem w górę rzeki, w okolice miejsca, gdzie Dramę zaczyna zasilać woda z tarnogórskiej kopalni. Zresztą te miejscowości są ze sobą nierozerwalnie połączone.
No i podeszliśmy w górę rzeki Dramy, aby poznać jeszcze więcej ciekawych historii.
Warto ten trud podjąć i rzeczywiście pod prąd rzeki sunąć dalej. A my idziemy do naszego eksperta, który nam więcej opowie o tym miejscu.
Tak, no to pod prąd, pod prąd.
Co to za miejsce?
To są wody, które wypływają z głębokiej sztolni Fryderyk, przepływają przez sztolnię Czarnego Pstrąga, jedną z naszych atrakcji turystycznych.
Mhm.
No i w tej wodzie często możemy zobaczyć pstrągi.
I faktycznie.
Ja widziałam, potwierdzam.
Tam na tym piasku, jak się kończy beton i piasek.
Jest rybka! Rybka tam jest! A jak ja stąd teraz zejdę?
<laughs> Tak samo jak wyszłeś. <laughs>
Natomiast te walory mikroklimatu tego panującego zostawmy na bok na chwilę, bo przepięknej urody jest to wyjście. To nazywa się już potem roznosem dramy, dobrze mówię?
Tak jest. To jest wylot sztolni, z niemiecka Mundloch. My to nazywamy teraz bramę gwarków, bo jak wiecie, u nas w Tarnowskich Górach wszystko jest gwarków. Mamy dzwonnicę gwarków, dzwon gwarków, mamy studnię gwarków, więc tutaj też nazywamy to bramą gwarków.
Znamy wody kopalniane.
Mhm.
Najczęściej to jest po prostu gdzieś tam wpuszczone w koryto, leci.
Mhm.
A tutaj jest przepiękna brama, która no równie dobrze no, porównywalna by mogła być z jakąś bramą wejściową, powitalną.
Mhm. No ten neoklasycystyczny portal powstał w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku.
A ta data, którą widać tu nad, nad wylotem tysiąc osiemset dwadzieścia jeden, to jest co?
To jest, to jest początek drążenia tej sztolni.
Jak on tam wpadnie? Widzisz go?
Widzę.
Tam na piasku jest taki malutki, nie?
Tak, i sobie tak dynda.
<laughs> Dynda sobie.
Dynda, wow.
Jezu, jak pięknie chłodno tam jest.
No nie, właśnie super.
To są zdjęcia zrobione przez Józefa Grela. On w latach tysiąc dziewięćset dziesiątym dwudziestym, nie pamiętam teraz dokładnie, był zatrudniony w Tarnowskich Górach i robił zdjęcia okolicy i zachowały się jako jedne z nielicznych.
I tutaj chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo teraz oczywiście, a sobie nawet tak siądę, bo teraz oczywiście każdy może wziąć telefon i zrobić dosłownie każde zdjęcie każdej miejscowości, nawet na najmniejszej wsi.
Mhm.
Ale pomyślcie o tym, że takie Ptakowice to nie jest zwykła wieś. Ona już tam te sto, tak, ponad lat temu była obfotografowywana, gdzie kiedyś no, zdjęcie było jednak więcej warte niż teraz.
Pana, dokładnie tak.
A tutaj trafiało na te, na te, na te zdjęcia i finalnie dzięki temu też mamy takie bogate e, archiwum zdjęć.
Mhm. Mhm. Archiwum, dokładnie tak.
Na koniec nie robimy żadnej dramy, tylko spływamy dramą znów w okolice młyna, pałacu i urzędu gminy. Jakby ktoś się zastanawiał, to ze Zbrosławic do Brackenheim jest dziewięćset dziesięć kilometrów, do jakiegoś francuskiego miasteczka dwa razy tyle. No może trochę mniej.
No, pewnie miasta partnerskie Zbrosławic, a same Zbrosławice również posiadają, mienią się różnymi nazwami, bo kiedyś to było Broslawic, a w pewnym momencie nazywano to miejsce również Dramatal, ale ta nazwa ma swoją specjalną historię.
Ta wdzięczna i dźwięczna nazwa to wymysł z brunatnych czasów nazistowskich. Niemiecka administracja hurtowo zamieniała wtedy nazwy miejscowości o słowiańskim rodowodzie na takie, których spolszczyć się już nie dało. Chociaż zamiana na Dramatal, czyli Dolina Dramy, jest chyba jedną z tych najmniej kontrowersyjnych.
Zbrosławice niejedno mają imię, a my odmieniliśmy je dzisiaj przez chyba wszystkie przypadki.
Dokładnie. Przez mianownik, przez dopełnienie, no dobra, nie będziemy was katować właśnie odmianą, natomiast będziemy was jeszcze raczyć nowymi miejscami, ale to już chyba za tydzień.
Tak, i jeszcze nie zdradzimy, gdzie pojawimy się w kolejnym odcinku. Musicie być z nami w najbliższy czwartek, siedemnasta czterdzieści pięć, tu się nic nie zmienia.
Mikrokosmosy, a później sobie oglądajcie to jeszcze gdzie chcecie. A z tego pięknego miejsca piękna Zuzanna, piękny Kamil, piękne hortensje i mówimy wam piękne do widzenia.
Pysk! Hortensje? Aha, no tak. No w sumie racja.
Ja mam nadzieję, że to są hortensje.
Nie wiem, co to jest.
Niestety wiem to tylko z tego, że się strzemiennego pije na wyjście.
Może być i tak.
Takie właśnie tabliczki są naszymi przyjaciółmi, czy to na familokach, kamienicach, czy w tym przypadku przy obiektach, czy przy, e, poje-, przy obiektach militarnych, chciałem powiedzieć, przy, no, tak, przy czołgach.
No przy tym.
No.
Chodź, bo musimy się tam załadować.
Zrobimy Zabrze, Katowice, to ja chcę już na koniu robić to.
No. Dobrze, nie ma problemu. Będziesz siedział na koniu. Tyłem.
Siedzę na koniu, jak w westernie.
<laughs> Zostanę tu na zawsze.
O, dobra.
Ale tam jest serio rybka. Taka malutka. Myślałam, że pstrągi są większe.
Podejrzewam, że mała.
Ale taki mały, mały pstrąg.
Taka tycia.